Będziecie mogli wygrać tyle gemów, ile wam dzisiaj Farell na końcu tego odcinka wylosuje, więc no trzymajcie kciuki za niego.
O, no dobra. Postaram się trafić jak najwięcej. Pamiętajcie, wybieram numer 6.
10 000 łapek pod tym filmem i zapraszam kolejnego youtubera do tej serii. Napisz w komentarzu, kogo mogę zaprosić. Dajcie mi chrupkę, tak, to ja.
Okej, dajcie mi od razu wyślę zaproś do znajomych.
<laughs>
Gracz ma zbyt wiele oczekujących zaproszeń. To nieźle.
Hej, cześć, witajcie, jestem Da Mian i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Farell.
Siemaneczko, witam wszystkich, hej.
Wiesz co, Farell, byłeś chyba najbardziej oczekiwaną osobą w tej serii.
O kurczę, miło mi.
<laughs>
Zostawcie za to łapkę w górę. O, zobacz, widzisz?
Już na wstępie, dobra.
Zostawiła łapeczkę.
Dobra, bardzo dziękuję.
<laughs>
No i słuchajcie, dzisiaj Farell będzie wybierał, co muszę kupić w ciemno.
Okej.
Słuchaj, ja mam w sklepie tak, po pierwsze, no nie ma dzisiaj jakichś takich super mega ofert, są dwie takie droższe i powiedzmy, że no reszta taka średnia.
Mhm.
Na początek mam podwajacz żetonów, który jest na przecenie, czyli za 59 gemów, czyli mniejsza.
A czekaj, sprawdzę u mnie, też to mam, tak, 110.
Później... Też masz?
No.
Dobra, potem mam gadżet Camerton do Poco. A właściwie w sumie teraz Poco mam ustawionego do gry, więc w sumie nawet byłoby fajnie, jakbyś go wybrał.
Nie mam. Dobra.
Dobra, następny jest mityczny zadymiarz za 350 gemów.
Mhm. U. Czekaj, profil. Kogo ty nie masz z mitycznych zadymiarzy? Sprawdźmy to szybko.
<laughs>
Zadymiarze, mityki, tak?
Max.
A, Max! Mhm.
Nie, Max i Pana P, sorry, Max i Pana P. Więc jest wybór, 50 na 50. Dobra, następny jest Megabox na przecenie za 60. No i teraz już się zaczynają skiny.
Mhm.
Futbolista Bull.
U. Tak, 2500, no.
Szczerze... Tak, szczerze... Nie, wiesz co, ja mam tylko czerwonego jeszcze za 80 gemów.
Aha, tego, ja myślałem, że ten za 2500 żetonów.
Ale ten za 2500 też jest, masz rację.
A, o widzisz.
<laughs> Też jest. No, jeżeli chodzi o te Star Pointsy, to jest jeszcze studentka M za 500, Pirat Drogowy Carl, plażowy Brock, klonowy Barley, no i ten futbolista Bull, o którym wcześniej wspomniałem.
Mhm.
Dobra, Farell, jeszcze wytłumaczę Ci na szybciutko zasady. Ja sobie teraz za chwilę to wszystko ponumeruję od 1 do 10.
Mhm.
No i zagramy 3 gierki i 3 razy będziesz losował coś poprzez podanie mi numeru właśnie tego od 1 do 10, co będę musiał kupić. I szczerze liczę, że to nie będzie mityczny zadymiarz, bo ja miałem taką zasadę, że nie chcę kupować żadnego zadymiarza nigdy i wszystkie chcę po prostu trafić.
Dobra. Powiedz mi, a ile masz, ile kosztuje taki mityczny zadymiarz?
Więc
Za ile gemów?
350.
350, o kurczę, sporo nawet. No dobra, to będziemy w niego celowali. <laughs>
Dobra. Ej, w ogóle zapomniałem, chciałem w tym odcinku dodać jedno jeszcze losowanie, żebyś wylosował jeszcze jedną liczbę.
Okej. Dobra.
Ale nie dla mnie, tylko dla widzów. Słuchajcie, ja zrobię w tym odcinku giveaway. Jeżeli chcecie go wygrać, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie mój kanał i napiszecie komentarz na temat filmu. I będziecie mogli wygrać coś, co Farell wam wylosuje. Nie będą to oczywiście Star Pointsy, tylko coś za gemy, więc będziecie mogli wygrać tyle gemów, ile wam dzisiaj Farell na końcu tego odcinka wylosuje, więc no trzymajcie kciuki za niego.
O, no dobra. Postaram się trafić jak najwięcej, pamiętajcie.
<laughs> Dobra, no najlepiej było, jakbyś trafił mitycznego zadymiarza, to by mieli 350 gemów.
O, dokładnie, dobra, dobra.
Okej, dobra, żeby nie przedłużać, to słuchaj stary, ja już tutaj zacznę podpisywać wszystkie rzeczy.
Mhm.
Dobra, to sobie dam tu.
Okej.
Dobra. Masz jakąś swoją szczęśliwą liczbę?
O kurczę, 16. <laughs> Bo 16 się urodziłem. Nie, nie wiem. Trzymam jakąś taką szczęśliwą liczbę. Od 1 do 10 ci chyba chodzi, co? Bardziej.
No, od 1 do 10 możesz mi jakąś, wiesz, taką szczęśliwą, żebyś mi podpowiedział, gdzie mogę coś ustalić.
To dobra, no to dajmy 7. Szczęśliwa siódemka.
Ale to czekaj, czekaj, bo jeszcze nie napisałem wszystkich.
<laughs> Okej, to czekam.
Dobra, no już napisałem, nie będę zmieniał. Wiem, gdzie jest siódemka akurat, ale chcesz zostawić tą siódemkę, czy chcesz zmienić?
No dobra.
Bo możesz zmienić jak coś, ale możesz zostawić.
Zmienię sobie, zmienię sobie, zmienię.
<laughs> Zmienisz? O nie.
Jednak zmienię, no. <laughs>
Ej, to siódemka była spoko, ale dobra, na co zmieniasz?
Na jedynkę.
O Boże, co ja da... Nie!
<laughs> Wiedziałem, że dasz coś pod jedynkę takiego, mi się wydaje, wartościowego, bo to jest pierwsza cyfra.
Aaaa. Wiesz co, miałem wielką ochotę na studentkę EMS, ale sobie jeszcze ją kiedyś kupię, bo no to jest pomocnik Bull za 2500.
No dawaj. No, no.
Nie, no jest okej, no nie mam co narzekać, no.
Uuu.
I plus pod tą mapę, którą mamy, to jest nawet okej, nie?
Dobra, dobra. No tak, idealnie będzie pasowało, bo mam teraz zapomniany wodospad.
Dobra.
Bez skrzynek mapka. Ja będę grał Jackie czy czymś innym zagrać? W sumie czekaj, ty weźmiesz Bula.
A, dawaj, dawaj, zdecyduj się, no. Ja tutaj sobie wezmę Bulla i...
Pana P wezmę, wiesz? Ja wezmę pana P.
O! O proszę, pingwinek. Pingwinki Damiana, fajnie.
Tak jest, dokładnie.
<laughs>
Pan patrzy, skocze, wybuchają. Okej, to ta. Ten Star Power, mam też do niego gadżet, więc dalej, dalej.
O, wow, ale fajny. Dobra.
Gadżet pingwina. Tutaj nawet nie ma co walczyć o cuby, więc od razu ciśnijmy może na środek.
Muszę chyba... Dobra, zajmujemy, dobra.
Tak, ja na szybko sobie postaram nabić tą bazę roboczą, czy jak to się nazywa.
No, baza jest koks. Dobra, nie wiem, czy to ktoś tu wleciał. Chyba nie. Nie, dobra, mamy czysto. O nie!
<laughs> Meteoryt na dzień dobry, nie!
No i super, no, od razu, nie?
Odkryją nas!
Od razu.
Kurczę, dobra. Uwaga, tutaj jest Rico z Tarą. Leon dostał. Nie, dobra, leży.
Czekaj, czekaj. O, Leon już leży. Czy damy tam radę podejść?
Rico leży.
Ej, dobra, dobra. Ja czekaj, zgarniam tego gema.
Dobra, kroj, kroj, kroj.
O nie, czekaj, nie wiem czy...
Cofnij się, cofnij się.
No próbuję, o nie, dobra.
Dobra, tą Tarę obiję, obiłem.
Czekaj, ja się tu wycofam na razie. Dobra, widzę, że macie tutaj ostrą wymianę macie.
Dobra, stawiam bazę. Stawiam bazę i patrz, powiększam mojego <laughs> małego tego pingwinka.
Wow! Ej, ja to pierwszy raz widzę. Ej, ja nic nie...
I jazda z nimi.
Ja zupełnie nic...
Ostro. Ty, wielkie starcie, jak to jest.
Ja nic nie zrobiłem w tej grze, zupełnie.
O nie, o nie, o nie, o nie. Muszę cofnąć się.
Czekaj, bo mi Leon ucieka.
Padnę. Padłem od B. Dobra, dobiją, dobiją. Na daleko, pięknie.
Dobra, mam ją.
Okej. To na easy, chłopie.
Czekaj, czekaj, bo mam...
Kurczę, w sumie ten Leon mógłby tu jeszcze skoczyć.
W sumie mam mało HP, no, mam mało HP, lepiej sobie... Poczekam chyba na ciebie.
Dobra.
Stanę tam w miarę blisko, wiesz. I tyle, no. Dobra.
No dobra, to będzie teraz easy, bo... Aha, u niego się jeszcze zrespi ziomek. Dobra, dobra.
Tak, ona... O, już się respi, dobra, dobra. To ja czekam jeszcze.
Gdzie ten Leon, kumplu? Tu jest, o nie!
Nie wiem, on... No
Od razu mnie podjechał, ale cwaniak.
Kurczę, ja mam teraz problem, dobra. Jestem trochę...
No po prostu chwilę musisz odczekać.
Ale poczekam sobie ulta, może też zaraz będę miał, więc niedużo mi brakuje. Ale dobrze, bo nic nie robiłem totalnie w tej grze. <laughs>
<laughs> Okej, i teraz ja ich postaram się pokonać. Dobra, tam obita.
Leon tu gdzieś będzie zaraz.
Dobra, stawiam bazę, powiększam go od razu i ta Bea musi się teraz wycofać.
Ojej, dostałem. Ten Leon, Leon!
Nie, Leon znowu, znowu, znowu. Kurczę, ale on jest cwany, ja zapomniałem.
Mam go, mam go, mam go, mam go, dobra, dobra, mam go, super.
Dobra, easy.
Klasa. Dobra, pięknie.
Czekaj, ona dostała meteorytem czy ode mnie?
Nie wiem, też nie wiem, ja się skupiłem na Leonie, bo wiedziałem, że on włączył właśnie tą niewidzialność swoją i gdzieś zniknie zaraz.
<laughs>
Dobra, pięknie. Super.
Pięknie. Przez chwilę powiem ci, że jednak się zrobiło ciężko. Myślałem, że będzie easy, a tu chłopaki trochę spocili.
No.
Dobra, to pierwsza runda za nami.
Dobra. Tak.
Teraz kolejną cyfrę mam wybrać, tak?
Tylko czekaj, nie, teraz ja muszę totalnie to zmienić, <laughs> bo już ci powiedziałem, że co jest gdzieś siódemką i muszę
Okej, zmień. <laughs> Ale mogę dalej wybierać jedynkę, czy już jedynka odpada?
od 1 do 9 po prostu, wiesz? Bo jeden slot po prostu odpada.
Aha, jeszcze raz można, dobra. Okej.
Dobra. No to wcześniej myślałeś, że na jedynce było coś słabego.
Mhm.
Okej, dobra. To pójdę teraz taką taktyką. W ogóle, powiem ci, że jak wybierzesz teraz studentkę EMS, to mam niestety problem, bo nie mam tylu star pointsów, tak się okazuje.
<laughs> No to nie wiem, będziesz musiał jakoś Tak, dokładnie.
Będę musiał dozbierać, obiecuję, obiecuję, będę musiał dozbierać. Ej, ale jak mi kupisz na przykład dwóch futbolistów buli, to będę smutny. <laughs>
<laughs> No i jest też taka szansa, nie?
Dobra, jestem gotowy, dawaj.
Dobra. To celować?
No dawaj, ale skup się teraz na coś dobrego.
Okej. 7.
Jeju, co było siódem?
<laughs> Powtarza się liczba.
Jednak tą siódemkę wybrałeś. Ej, zamarłem, zamarłem, bo myślałem, że dałem coś innego na siódemkę, ale nie, jest okej.
Tak, jednak tą siódemkę, no. A co jest?
Wiesz co? Gadżet.
Gadżet! O!
Kamerton, nowy gadżet, więc bardzo fajnie.
Do czego to jest ten gadżet?
Do Poco.
Kogo? Do Poco.
Poco i wszyscy sojusznicy w pobliżu zyskują 500 punktów życia na sekundę przez 5 sekund. Ładunki na mecz 3. O, bardzo fajnie.
Dobra, to słuchaj, ty weźmiesz Poco, a ja może wezmę na tą rundę...
Kogo tam wybierasz?
B. B bym wziął. Mi się wydaje, że będzie spoko.
O, dobra. Ja grałem dzisiaj Bea na tej mapie właśnie, tylko że ja na trochę mniejszych pucharkach, bo dopiero co trafiłem Bea też. Ale grało się.
No ja zapomniałem, że ona ma dużo pucharków, więc tutaj może być wyższy poziom, ale postaramy się wygrać jakoś. Dobra, mamy ogólnie
A ile tutaj miałeś? Bo ja nie zwróciłem uwagi.
chyba 500 coś.
A, dobra, no ja na Poco mam z 400, nie? Więc. Ojej, ojej, ojej.
Dobra, ten Rico leży. O, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, dobra, zdążyłem. Klasa, dobra, mamy ją.
Pszczółki leży, dobra, GG.
Dobra. Ja ogólnie lubię Poco grać. Nie wiem jak ty.
Kurczę, mało nim gram, ale mam nadzieję... Patrz, prawie mnie zultował, ale cwaniak.
Dobra, dobra, spokojnie, tylko żeby.
Kurczę, Shelly, Jean, dobre połączenie, bo będzie mógł przyciągać, nie?
Mało, mało, mało szelka. No tak, tak.
Wiem, wiem, ale ja też nie miałem dużo życia.
Ona może mieć już blisko do ulta, nie?
Leży.
Ja też mam ulta jak coś do leczenia.
W ogóle walnę sobie to też. Tak o.
Fajne to jest, kurczę, ty, rewelacja, bo tu możesz teraz leczyć nie tylko jedną osobę, a kilka.
No jeszcze jakbym miał Star Power, że atakiem leczę, to też super. Niestety nie mam.
Tak, tak, ja już mam wszystkie Star Powery, na szczęście, więc teraz zbieram gadżety.
Dobra. Czekaj, użyję sobie ulta. Dobrze.
O nie, nie, ult, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, pięknie.
Łeno, Łeno, to jest totalna chillera, nie?
Chłopie, jazda z nimi ostra jest. Oni nie mają w ogóle cube'ów, rozumiesz? Też nie możemy dać się zaskoczyć. Bo...
Ja widzę, że tutaj Nita ma miśka, zaraz go na mnie rzuci. Dobra, dobra, dobra. No spokojnie. Ojej.
O, El Primo tutaj chciał mnie podjechać. Leży.
Mam leczonko jak coś.
Nie, nie trafiłem.
Mam leczonko jak coś.
Nita ma AFK chyba.
Tak, dobra. No, tak wyglądają gierki na 500 pucharkach.
Została tam jeszcze Rosa.
<laughs>
Rosa z kimś jeszcze została. Dobra, on dostaje bombę i drugą i śpi. O, jeszcze żyje. Dobra, teraz śpi. Wielkie starcie. Gong, gong.
Uleczam i elo.
<laughs>
Nie, co jest? Kogo jeszcze? Aha, dobra, Rosa, Rosa, dobra.
Nie wiem, gdzie jest jeszcze Rosie. Ona była razem z tym El Primo w drużynie?
Chyba tak, no. A teraz będzie się kampić, żeby ten El Primo był, wiesz, niezniszczalny przez chwilę.
Chodź tu, Rosa, chodź, chodź, chodź.
O, dobra, dobra.
Zwolniona, obita i petarda. Ale jeszcze się zrespił. Dobra, muszę uciekać, bo dostanę gonga.
I jeszcze jest El Primo, no, jest walka. Dobra, ho, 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 spokojnie. Nie jest. Ja tutaj widzę, że jest luźno. Ile ja mu HP też zabrałem tam?
Woo! Benz, patrz!
Co?
Dobija!
<laughs> Poddał się sam, dobra. Dobra. Nie, ej, super gierki.
Nie miał ulta, to uciekł trampoliną.
No, widziałem właśnie. Ej, bardzo, bardzo dobrze mi się gra tutaj dzisiaj, co jest? <laughs> Niesamowite.
<laughs> No to bardzo dobrze. Widzowie, zostawcie łapkę za takie fajne gierki, kurczę.
O, a skoro o łapkach mowa, bo w sumie każdego zawsze pytałem, ile powinno być łapek, żeby był kolejny odcinek z tej serii. W ogóle w komentarzach możecie pisać, kogo teraz powinienem zaprosić.
O. Mi się wydaje, że taki odcineczek, no to 10 000 łapek to tak minimum.
Jak... Minimum, nie? No, same winy.
Minimum. No kurczę, no.
<laughs> Dobra, to ja już...
Za każdy celny strzał 1000 łapek, nie? W meczach.
O! To jest dobry deal, możemy na to pójść.
<laughs> Dobra.
Słuchaj, tak, wykreślam oczywiście teraz gadżet.
Okej.
No i teraz masz liczbę od 1 do 8. Tylko czekaj, muszę to sobie posortować znowu.
Od 1. Posortuj, posortuj, no dobra.
Oj, chyba wiem, co wybierzesz.
Myślisz, że trafię w to?
Chyba ryzykuję dużo ogólnie moim teraz wyborem tym. Ale zobaczymy.
Strzelać?
No dawaj.
Wybieram numer 6. Tabum, cs, czy nie? <laughs>
Pod piątką był mityczny zadymiarz, pod piątką.
Mityczny. No. O kurczę, to blisko, blisko.
No.
Trafione pływa. <laughs>
Ale wiesz co, trafiłeś? Trafiłeś, słuchaj, skin do Broka.
O! Ja mam wszystkie <laughs> na przykład, wiesz, do Broka.
Plażowy Brok. Co ty gadasz? O.
Mam wszystkie, tak. Jest chyba 5? Teraz ci powiem.
No możesz mi powiedzieć, a ja tu sobie w międzyczasie doładuję gemy.
Raz. Podstawowy Brok strzelec, później jest plażowy Brok, później jest Boombox Brock, to jest trzeci, czwarty wyścigowiec Brock i... A nie mam, czekaj, nie mam tego, smoczego tego na święta. Dlaczego ja go nie kupiłem?
A, wiem, jaki on ostatnio chyba wygrał top model. Z tego co widziałem.
<laughs> Jeju, kurczę. Najgorzej. Dobra.
Dobra, dobra.
Dobra, no to ja sobie tutaj Broka ubieram. W ogóle ja mam wyścigowego też, nie? Też mam skin już do Broka.
Okej, ja biorę Franka.
Hej! Doładowałem sobie gemy i go nie kupiłem.
Aha.
<laughs> Dobra, nieważne, nieważne.
<laughs> Ja biorę Franka i jedziemy z meczykiem. Mi się wydaje, że tutaj Frank będzie pasował dobrze, ale tu musimy wejść od razu, myślę, chyba w krzaki, co?
Dobra. Robimy środeczek? No dobra, no to dawaj.
No bo moim Frankiem raczej tam nikogo nie dogonię. <laughs> A w środku może ktoś się napatoczy, nie?
No może być ciężko. Tylko jak... A jak nam ten meteor znowu wleci?
No miejmy nadzieję, że tak nie będzie. O kurczę, Shelly B.
Ej, nie, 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 o nie, o nie, o nie.
O nie.
Czekaj, czekaj, dobra, ja jestem na dole. Załatwiliśmy ją, ale nie, ja jestem bez szans tutaj, B.
Shelly leży.
<laughs> Nie, ej, nie, to...
A! Ale nas sprzątnęli.
Słuchaj, tak się ustawiliśmy, że wlecieliśmy idealnie w środek i każdy z każdej strony nas dojeżdżał.
Uuu. Tak.
To było ciężkie.
Tego nie było. Zamknąć oczy.
Dobra, dobra, to się wytnie.
Okej.
<laughs> Nie no, nie wyciąłem tego, zostawiłem.
Dobra, to lecimy.
No też nie można cały czas wygrywać, nie?
No jasne, że tak. No nie wiem, to chyba już nie pchamy na środek, co?
Tak, lepiej, lepiej nie.
Kurczę, Piper, a ty grasz Brockiem, więc też mamy równe szanse.
Jakaś wymiana tutaj ognia z Piperą.
Ja mam dużo życia, więc ona może mnie tam obijać, a ty możesz ją wtedy właśnie puszować.
Ej, co ona robi?
Nie wiem, chyba ma laga.
Dobra, dobra, dawaj, lecimy.
Ja muszę ją odciąć.
Uuu, ona ma tego, no.
O kurczę, ona ma tego gadżeta, no to jest spoko ta szarża.
Też mam w ogóle to, tylko coś nie mogę jej sięgnąć. Uważaj, no, właśnie.
Może Max? A czy Max, ojejku.
Ten, Jackie.
Ja zapominam, Jackie, Jackie, Jessie. Za dużo już tych zadymiarzy.
Dobra, dobra. Mam ulta w ogóle. Tylko, dobra, wjeżdżam. Czekaj, czekaj.
Zabiję ją? Nie! Kurczę, padłem, no nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę.
Jeszcze mnie zwolniła.
No ten Brock jest, znaczy Brock, Frank jest faktycznie wolny.
Problem jest taki, że nie mamy cube'ów, nie?
No właśnie, już nie mamy. A były. Znaczy miały być.
Leżały sobie, no.
Ale na szczęście mam jeszcze ulta w zanadrzu, więc go nie spaliłem.
Ej.
Dobra, poczekaj. Co? Rosa, Rosa, Jezu, będę leżał.
Dasz radę złapać cube'a? Bo ja mam mało strasznie, muszę...
Nie. Nie, nie.
Ja muszę uciekać, muszę robić ewakuację ostrą. W ogóle...
Kurde, jak ja nie lubię takiej Rosy kampiącej w krzakach. Ja myślałem, że nikogo nie będzie. Mówię sobie, a lecę na lajciku.
Wiesz co, ja byłem zatruty przed chwilą przez kruka i zostało mi ze 100 HP. To był fart totalny.
No to na szczęście się nie położyliśmy. Co? Chyba teraz te krzaki i czekam, mam ulta.
Tylko nie wiem, czy tu nikogo nie będzie na pewno. O!
Nie no, znowu.
Dobra, dobra. Oni się tam teamują niby. Ej, co jest? Co on odwala cały czas? Rzuciłem ulta.
Mortis uciekł, kurczę.
Uważaj, uważaj, kruczek. Dobra, leży, powinien leżeć.
Leży, tak. Mamy już 3 cuby, więc easy. Ulta na razie nie pal, poczekamy na moje żyćko.
No, no, trzymam, trzymam. Dobra, ja tu sobie ich tak dziabię. Co oni tak się kręcą wszyscy?
No bo chcą się steamować tego Mortisa. Musimy jakoś tutaj obić ładnie. Czemu? Gdzie oni mają teammate'a?
Nie wiem właśnie też, nie wiem. Uważaj, kruk.
Kruczek.
Widzę, widzę, okej. Ja ich ultuję.
Ten sojusz chyba im nie wyszedł. Dobra. Ja tam Rozę też...
Rosa leży.
Dobra, i został ostatni.
Tak jest. Także easy, easy.
Mortisik.
Bomba. Nie dostał.
Czekaj, czekaj. No ja już go...
Bomba dostał.
Im kończysz.
Patrz, nie trafiłem go, czujesz?
Albo dobra, jest. Dobra, ja to zrobiłem już, dobra.
Jak on tego uniknął ataku? Nie mam pojęcia.
Uhu.
Dobra.
Dobra, ale jest win.
Jest win, jasne.
Tradycja. Nikt nie widział wcale tej porażki. <laughs> 3 winy z rzędu, fajnie.
Zła taktyka, zła taktyka obrana.
No, niestety, niestety ten środek nas zniszczył.
Nawet nic tam nie zrobiliśmy.
Ale chyba, wiesz co, wtedy wszyscy sobie obrali taką taktykę. Taki pech mieliśmy totalnie.
Tak, też mi się tak wydaje, no.
Ej, w sumie to już 3 rzeczy wylosowaliśmy.
Trzy rzeczy, tak, dokładnie.
Tak, czyli teraz będziesz losował, słuchaj, od raz, tak, dla widzów, tylko to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeden, musisz mi podać cyfrę od 1 do 6, nie?
Dla widzów.
Tylko poczekaj, poczekaj.
Od 1 do 6, dobra.
Damy sobie tutaj jedyneczkę.
Widzowie, kurczę, mam nadzieję, że was nie zawiodę, że to nie będzie, nie wiem, papierek po Kinder czekoladzie.
<laughs> Nie, zrób coś dobrego.
<laughs>
No dawaj.
Dobra.
Ja jestem gotowy.
Uwaga, 1. I uwaga, i co będzie pod jedynką?
Powiem ci tak, na Megaboxa starczy. Albo na jakiegoś skina właśnie za 80 gemów.
Spoko, kurczę.
No bo jest to pirat drogowy Karl.
Myślałem, że dasz coś drogiego znowu pod jedynkę, że nie trafię znowu jedynkę.
Wiesz gdzie dałem?
Gdzie?
<laughs> Na dwójeczkę.
Pod dwójkę.
<laughs> Serio, serio, na dwójeczkę.
Kurczę. O mały włos, o mały włos.
No to moi drodzy, słuchajcie, macie do wygrania właśnie Pirata Drogowego Karla, czyli 80 gemów po prostu, dam wam doładowanie do kartą Google Play. Jeżeli chcecie to wygrać, wystarczy zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał i napiszecie jakiś komentarz na temat filmu. Wpadajcie oczywiście do Farella. Bardzo dziękuję za udział w odcinku, było naprawdę miło.
Jasne, zapraszam, zapraszam. Nie ma problemu, byku, przecież.
3 wygrane i jedna porażka.
Fajnie się bawiłem, także pozdrawiam wszystkich widzów.
No. No i to by było chyba...
Zostawiajcie subiki, łapki.
O właśnie, zostawiajcie subiki, łapki i to by było chyba od nas na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!
Elowinka, hej!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.